Historia ta zaczęła się w tym miejscu 77 lat temu, 26 sierpnia 1939 roku, a więc 3 dni po podpisaniu paktu Ribbentrop-Mołotow i na 5 dni przed napaścią hitlerowskich Niemiec na Polskę. Z Kłajpedy wypływa okręt podwodny U-22 pod dowództwem kapitana lejtnanta Wernera Wintera z zadaniem patrolowania polskiego wybrzeża. Jego patrol miał trwać 14 dni. Przez 12 dni rejs odbywa się bez żadnych zdarzeń. Załoga okrętu w ciągu dnia spędzała całe godziny pod wodą na okręcie oświetlonym przez parę przyciemnionych żarówek we wnętrzu okrętu. Cichy szmer silników elektrycznych wpływał usypiająco na jego załogę. U-22 płynął na głębokości peryskopowej, czyli na 12 metrach, gdy dowódca okrętu wydaje rozkaz podniesienia peryskopu w celu sprawdzenia najbliższej okolicy wokół okrętu. Kapitan Leutnant Werner Winter chciał wynurzyć okręt, by naładować wyczerpane akumulatory. Była godzina 23 dnia 7 września 1939 roku. Za 2 dni mieli zakończyć patrol i wpłynąć do portu w Kilonii. Nagle w odległości około 600 metrów w szkłach peryskopu spostrzega na powierzchni morza polski okręt podwodny ORP Żbik, dowodzony przez komandora Michała Żebrowskiego, który właśnie ładował akumulatory. Z odległości 600 metrów kapitan Winter odpala torpedę w kierunku polskiego okrętu. Jest godzina 23:15. W kilkadziesiąt sekund później w odległości 200 metrów od lewej burty ORP Żbik następuje eksplozja. Na polskim okręcie zarządzono alarm i szybkie zanurzenie. W dzienniku bojowym U-22 kapitan Leutnant Werner Winter zanotował: Godzina 23:05. Na patrolu na północ od Rozewia. U-22 zauważył nieprzyjacielski okręt podwodny. Odległość około 600 metrów. Pozycja w przybliżeniu 55 stopni 36 minut nord, 18 stopni 54 minuty ost. O godzinie 23:09 U-22 odpalił z odległości około 200 metrów torpedę, która trafiła okręt podwodny tuż za kioskiem. Zameldowałem o zniszczeniu okrętu podwodnego.
Po opadnięciu słupa wody i chmury dymu wywołanej eksplozją, zamiast polskiego okrętu kapitanowi Winterowi ukazała się na powierzchni morza niewielka plama paliwa. Na tej podstawie kapitan Winter złożył meldunek o zatopieniu polskiego okrętu podwodnego ORP Żbik. Czy niemiecki dowódca świadomie skłamał, czy też mógł się pomylić, to tylko on wiedział. Faktem jest, że za swój czyn, nie mający nic wspólnego z prawdą, otrzymał z rąk Hitlera w dniu 18 września 1939 roku odznaczenie w postaci Żelaznego Krzyża drugiej klasy. Natomiast ORP Żbik wojnę zakończył w szwedzkim porcie Stavnas dnia 27 września 1939 roku, gdzie został internowany. Żaden z pięciu polskich okrętów podwodnych we wrześniu 1939 roku nie został zatopiony. Kapitan Leutnant Werner Winter, późniejszy komandor Werner Winter, wojnę przeżył. Od lipca 1942 roku do września 1944 roku był dowódcą pierwszej flotyli U-botów w Breście, aż do chwili jej kapitulacji. Okręt podwodny U-22 swój siódmy i ostatni patrol wyszedł 20 marca 1940 roku pod dowództwem kapitana lejtnanta Karla Heinricha Janisza i zaginął na Morzu Północnym. Co było przyczyną jego tragedii, do dziś nie wiadomo. Za datę jego zaginięcia uznano 27 marzec 1940 roku lub nawet kwiecień 40 roku. Po wnikliwym przeanalizowaniu wszystkich informacji na temat jego zaginięcia, obecnie przypuszcza się, że okręt zatonął wraz z całą załogą w okolicach północnej Danii, po wejściu na minę, w dniu 23 marca 1940 roku, kiedy to stracono z okrętem kontakt radiowy.